Witam Cię, Agnieszko, dzisiaj serdecznie. Spotykamy się dzisiaj, bo jesteś naszym terapeutą, jesteś w naszej szkole i ukończyłaś naszą szkołę. I wiem, że ta droga była dla Ciebie ciekawa, odkrywcza i chciałabyś dzisiaj się z nami tutaj podzielić, jak właśnie ajurweda, jak ta ścieżka przyniosła Ci moc poradzenia sobie ze swoimi sprawami, trudnymi chorobami, jakie w życiu u najbliższych się pojawiły. No i jak w ogóle odkryłaś siebie, jak to u Ciebie ta ajurweda zadziałała, jaka to była ta droga i ścieżka?
Ścieżka była, bym powiedziała, zawiła. Natomiast prowadziła bardzo mocno w kierunku ajurwedy. I tak jak też rozmawiałyśmy już wcześniej o tym, ajurweda jest jakby taką konsekwencją i uporządkowaniem różnych doświadczeń. Ja miałam taką sytuację, że już 8 lat temu moja wtedy półtoraroczna córka zachorowała na nowotwora. I to jak zwykle w takich sytuacjach spadło na nas tak totalnie niespodziewanie. W zasadzie sytuacja była bardzo u nas dynamiczna, bo jednego dnia się dowiedzieliśmy, że nasze dziecko ma guza, następnego dnia byliśmy już na oddziale i spędziłam z nią tam rok. I to jest trochę taka dla mnie wielka, bym powiedziała, nauka, chociaż bardzo trudna i myślę sobie, że <laughs> nie chciałabym jej w życiu powtórzyć, natomiast też w jakiś sposób mimo wszystko jestem za nią wdzięczna, bo ona mi pokazała, jak można zupełnie inaczej podchodzić do choroby. Bo jak w każdej takiej podobnej pewnie sytuacji przechodziłam przez różne etapy, mimo tego, że jestem psychologiem z wykształcenia i tą wiedzę mam, jak reagować, co powinnam zrobić. Tak jak każda mama w takiej sytuacji, przede wszystkim na początku miałam kryzys, załamanie, niedowierzanie, bardzo, bardzo cierpiałam razem z moim dzieckiem, z moją całą rodziną, z dwójką dzieci, które zostały w domu. Natomiast też chciałam o tym opowiedzieć, tak jak też rozmawiałyśmy, tak trochę, żeby pokazać, że nawet w tak trudnych sytuacjach jest zawsze nadzieja i możemy w różny sposób przez nie przechodzić. Bo po momencie takim bardzo dla mnie trudnym, kiedy wydawało mi się, że w ogóle już nic mnie w życiu dobrego nie czeka i w zasadzie koncentracja moja cała była mojego umysłu na tym, jak jest źle, jak jest niebezpiecznie, jak w zasadzie no, nie wiem, co mam robić na takim totalnym kryzysie, no i przede wszystkim lęku potwornym o moje dziecko.
W pewnym momencie coś się zmieniło. To był taki moment, w którym jak spojrzałam na moją małą córeczkę, która siedziała w łóżeczku, mimo tego, że miała 1,5 roku i była dzieckiem, które, nie wiem, już było częściowo odpieluchowane, jadła samodzielnie, dużo mówiła jak na swój wiek. Nagle zobaczyłam, że siedzi tam dziecko, które nie mówi, jest znowu w pieluchach, jest smutne, które nie je samodzielnie, bo nie mam nawet jak jej tam podać jedzenia. Pamiętam, że to był taki moment, w którym się zaczęłam zastanawiać, no właśnie o co chodzi i co ja mogę w tym momencie. To był taki dla mnie moment bardzo kluczowy, kiedy zaczęłam się zastanawiać, jak można w ogóle inaczej do tej sytuacji podejść, żeby przeżyć ją możliwie dobrze. Pierwsza moja myśl taka była, że choroba to również życie. To jest taki element życia, który się przytrafia i że też się z nim mierzymy w życiu. Nie zawsze jesteśmy pełni szczęścia, zdrowia i wszystko nam się w życiu układa dobrze. Bardzo często właśnie <laughs> paradoksalnie jest zupełnie inaczej i to już trochę od nas zależy, jak przez to możemy przejść. Pamiętam ten moment, kiedy zaczęłam się zastanawiać w ogóle, co mogę zrobić i kiedy trochę mi się umysł uspokoił, zaczęłam się zastanawiać, jak ja w ogóle inaczej mogę podejść do tej sytuacji, co mogę zmienić i jak zrobić, żeby ta sytuacja, mimo tego, że jest bardzo trudna, jest to życie na oddziale dziecięcym, gdzie dzieje się dużo dramatycznych rzeczy, jak można zrobić, żeby ona była nadal życiem, szczególnie, że pomyślałam sobie, że to jest życie mojej półtorarocznej córki. Niestety była to też konfrontacja z tym, że być może jest to ostatni element życia, gdzie takie ryzyko duże było, więc że też nie chciałabym, żeby ono tak wyglądało. I to był taki moment, gdzie zadałam sobie pierwsze pytanie, co lubi moje dziecko, co sprawia, że ona jest szczęśliwa, radosna. I przypomniałam sobie, że ona zawsze lubiła słuchać muzyki i że bardzo dla niej istotne było to, żeby właśnie była ta muzyka, że ona tańczyła, że to była dziewczynka, która ubierała się w sukienki baletowe. I pierwsza rzecz, którą zrobiłam tak spontanicznie, to włączyłam jej jakąś piosenkę, którą lubi, wyciągnęłam ją z łóżeczka i zaczęłyśmy tańczyć. I to był taki moment, który ja pamiętam jako taki moment, gdzie mi coś zaskoczyło. A z psychologicznego punktu widzenia to też ma duże znaczenie, bo półtoraroczne dziecko mówi się, że jest bardzo mocno z mamą związane, że jego światem i jego takim kontekstem jest matka, więc tak naprawdę moja postawa jest tak naprawdę jej postawą. U dorosłych jest to trochę inaczej, że tutaj bardziej pracujemy, czy starszych dzieci pracujemy z ich przekonaniami, postawami. Tutaj wiedziałam, że takim pierwszym krokiem to jest ja <laughs> się muszę zmienić, żeby moje dziecko miało szansę.
I zmieniłyśmy dużo. Zmieniłyśmy ubieranie z piżamek i dresików na sukienki baletowe. Zmieniłyśmy to, że słuchałyśmy muzyki, że więcej się śmiałyśmy, bawiłyśmy, kiedy to możliwe, wychodziłyśmy na zewnątrz. Ale zmieniłyśmy też bardzo dużo w takim sposobie podejścia do takiego dbania też o to zdrowie. Jakkolwiek na oddziale onkologicznym rutyny i radzenie sobie z różnymi trudnościami jest takie, bym powiedziała, bardzo czasami drastyczne. Nie wiem, jak spadają wyniki, to się robi przetoczenia krwi. My jednak staraliśmy się zadbać, żeby nasze dziecko miało zdrową dietę. Od urodzenia ona nie jadła mięsa, my nie jedliśmy mięsa i też sprawdzaliśmy, czy to jest dobra ścieżka, czy nie. Natomiast bardzo dbaliśmy o jakość tego, co jadła, żeby to było zdrowe, wartościowe, ekologiczne, żeby jadła te posiłki świeżo przygotowane. I tak trochę tutaj opowiadam o rzeczach, które już z perspektywy czasu wiem, że to jest ajurweda, natomiast wtedy o tym nie wiedziałam. Coś czytałam, między innymi trafiły mi też książki z dietą o ajurwedzie, ale to wszystko było takie dosyć chaotyczne. Natomiast to, czego poszukiwałam, to takiej ścieżki i nadziei, co można zrobić, żeby to dziecko jak najlepiej prowadzić. Dbaliśmy o jej dobre samopoczucie. I mówię też o tym, bo kiedy ja byłam w tamtym momencie, te parę lat temu, to powiem szczerze, nie bardzo wiedziałam, czego się złapać i mi tej nadziei bardzo brakowało. Brakowało mi tego, żeby ktoś mi powiedział, zrób tak i tak. Tu nie chodzi też o gwarancję, bo wiadomo, że też choroba nowotworowa jest bardzo trudną chorobą do leczenia. Natomiast takie poczucie tego wpływu, że tak naprawdę my też mamy wpływ na siebie przede wszystkim, czy na naszych bliskich, na to, że w ogóle cokolwiek możemy zrobić, co też spowoduje, że ta choroba nie będzie tylko, nie wiem, dołem, depresją, ale będzie po prostu kawałkiem życia naszego. My mieliśmy to szczęście, że nasza córka zakończyła to leczenie pozytywnie, natomiast też wiem, że ten sposób prowadzenia działa. I dla mnie najlepszym dowodem było to, że za każdym razem, kiedy były obchody, kiedy raz tam chyba na tydzień przychodziła pani ordynator, która oglądała te wszystkie dzieci, za każdym razem było zdziwienie, jakby co się dzieje, że nasze dziecko przybiera na wadze, mimo bardzo silnej chemii, którą przyjmowała. A czasami było pytanie, czy bierze sterydy, no bo jednak jest okrągła, nie wygląda tak jak inne dzieci. No i wtedy właśnie padała często odpowiedź jednej z lekarek, zawsze nas to bawiło, że to jest ta nasza wegetarianka. I ona, a tak, to jest to dziecko inaczej prowadzone. Natomiast z perspektywy czasu widzę, że to bardzo działało i to nie jest jedyna sytuacja, gdzie my w życiu mamy taki trochę dowód na to, że to działa.
Moja córka, kiedy zakończyła leczenie, poszła do przedszkola, gdzie słyszeliśmy, że będzie bardzo chorować, będzie dużo opuszczać szkołę. Natomiast pewne zdrowe nawyki my nadal utrzymaliśmy. I to nie jest dziecko, które choruje cały czas, wręcz przeciwnie, jej odporność jest bardzo silna, jak na to, co przeszła. Tak prowadzimy też naszą całą rodzinę, tak my prowadzimy również z moim mężem, że dbamy o to, jak jemy, jak żyjemy, w jakich jesteśmy relacjach. I tak trochę o tym opowiadam, bo też to nie była jedyna sytuacja. Jakoś tak mi się życie ułożyło, że kilka miałam takich bardzo trudnych, traumatycznych doświadczeń w krótkim czasie, w perspektywie chyba 4-5 lat. I był taki moment, gdzie ja sama stanęłam i się zastanawiałam, co dalej. I to był moment, kiedy postanowiłam też, że czas złapać oddech, bo też dużo tych rzeczy się zdarzyło. I podjęłam decyzję, że zrobię sobie przerwę w pracy. Ta decyzja była o tym, że to będzie przerwa taka 2-3 miesiące na złapanie oddechu, zastanowienie się, co dalej. Natomiast kiedy złapałam ten oddech, pierwsza moja reakcja organizmu była taka, że musiał odespać, wyregulować jedzenie, bo też często nie miałam czasu na to, żeby zadbać o siebie. I zaraz w krótkiej perspektywie pojawiła mi się właśnie ajurweda, pojawiła mi się atma. Mówię też o tym, bo atmę obserwowałam już od dawna, o ajurwedzie czytałam, ale to taka była wiedza, bym powiedziała, urywkowa, niepełna. Natomiast to był taki moment, kiedy jak tak bardzo byłam gotowa już na nią, na to, żeby tak zwolnić w życiu, zastanowić się, co dalej, no to trafiłam do Atmy na kurs. Najpierw kurs konsultanta, gdzie złapałam już totalnie przekonanie, że to jest właściwa ścieżka. Tym bardziej, że doktor Garima bardzo pilnowała nas, żebyśmy nie tylko uczyli się teoretycznie, ale zawsze powtarzała, że wiedzieć, a nie praktykować, to nie wiedzieć. Więc mocno też wprowadzałam te zasady w swoje życie. No i cóż mogę powiedzieć, no jakby naturalną konsekwencją było to, że też poszłam dalej na kurs terapeuty. No i że też myślę sobie, że utrwaliło to wiele rzeczy, które w życiu miałam, ale bardziej intuicyjnie, niepewnie. Teraz jakby mam to w bardzo uporządkowany sposób. I powiem szczerze, że właśnie to mi jakby potwierdza ta cała moja historia wcześniej i tak myślę, że nawet w to, że ta ajurweda się pojawiła na mojej drodze w takiej uporządkowanej formie, że to ma bardzo duży sens i że to też jak my prowadzimy swoje życie bardzo mocno wpływa po prostu jak żyjemy, jak się czujemy, jak wygląda nasze zdrowie i szczęście. Tak, taką mam myśl i refleksję.
Tak, a ja myślę, że w ogóle my tutaj w naszym takim zachodnim systemie podchodzimy trochę źle do choroby, że w ajurwedzie w ogóle się nie mówi o chorobie, tylko o nierównowadze. A ja przeszłam również drogę chęci pomocy swojemu dziecku z problemów alergicznych, dlatego też się pojawiła u mnie i medycyna chińska, i makrobiotyka, i ajurweda właśnie, bo wiem, co matka potrafi zrobić, żeby pomóc swojemu dziecku. I po tym doświadczeniach zrozumiałam, pomagając innym też, że choroba jest to informacja i podniesienie świadomości do czegoś, odwrócenie się do czegoś innego. Czyli uważam, że choroba jest dla nas informacją, że idziemy w złym kierunku i trzeba coś zmienić, albo procesem, który nas ma przebudzić, że coś pokazać, coś uświadomić głębszego. I jeśli byśmy w ogóle z takich perspektyw patrzyli na chorobę, nie byłoby tyle lęku, strachu, tak jak ty dowiedziałaś się z dnia na dzień o dziecko z nowotworem, to człowiekowi nogi się załamują. Ja to samo miałam, że dziecko, które rok nie śpi, tylko leci albo górą, albo dołem, to z bezradności człowiek nie wie, co robić. I tak jak ajurweda mówi, że nie kopie się studni, zanim płoną lasy, tylko jak człowiek ma narzędzia właśnie, które daje konkretnie ajurweda, chociażby rutynę dnia, odpowiednie dobrany posiłek do danej doszy, praca z umysłem. I to wszystko też chyba pomaga jakby w momencie, kiedy przychodzi te ciężkie doświadczenie, przejść to wszystko. Taki był u mnie proces. I myślę, że też taką podobną drogą szłyśmy, że te wyboje były, będą zawsze u każdego i trudne doświadczenia, ale fajnie, że właśnie są te narzędzia, jest ten dystans i spokój i włączony obserwator, co pozwala te trudne rzeczy przetrwać i chyba to jest dla mnie magią ajurwedy. A powiedz,
Tak, ja myślę, że to tak jak też opowiadasz, właśnie myślę sobie, że często w momencie, kiedy my jesteśmy w tej trudnej sytuacji, bardzo trudno jest zatrzymać ten swój umysł pędzący.
tak mów.
I też właśnie takie moje wspomnienie, że jedną z takich cenniejszych w ogóle informacji ze szkoły terapeutów już ajurwedy, to ta praca z umysłem. Ja jestem psychologiem, więc też teoretycznie można powiedzieć, wiem dużo na temat umysłu, psychiki człowieka, natomiast to ajurwedyjskie podejście jest zupełnie inne i myślę sobie, że ono dla mnie jest bardzo takie rozszerzające. Nawet teraz mogę z własnych doświadczeń takich ostatnich powiedzieć, że miałam też bardzo trudną sytuację, gdzie jakby ona doprowadziła, taka stresująca, która doprowadziła do tego, że jednego dnia nagle zaczęło mnie boleć tak plecy, że prawie nie mogłam chodzić i zaczęłam tracić głos. Coś zaczęłam chaotycznie działać, robić, żeby sobie pomóc, a za chwilę myślę sobie, okej, ale uspokój się, przecież ty wiesz, co robić, <laughs> jesteś po szkole terapeutów ajurwedy, wiesz, co działa. I dałam taką informację do mojej rodziny, słuchajcie, ja potrzebuję godzinę zamknąć się w pokoju, proszę, żeby mi nie przeszkadzać. Zamknęłam się, zaczęłam robić pranayamy, czyli ćwiczenia oddechowe, żeby ten swój umysł po pierwsze na początek uspokoić, żeby właśnie trochę zbliżyć się do siebie. Później zaczęłam sobie robić medytację, a potem zaczęłam porządkować swój umysł i rozdzielać w nim, co tak naprawdę on mi tam produkuje, co mi nie służy, a co mi służy. Kiedy jakby dałam sobie ten czas, kiedy to wszystko tak jakby trochę takim ćwiczeniem sobie przerobiłam, bo to naprawdę takie było technika ćwiczenie, wymyślona na dany moment, na daną potrzebę w jakiejś desperacji mojej. Okazało się, że jak skończyłam, wstałam, nadal bolały mi plecy, ale mogłam się ruszać i nie był to już tak ból i mogłam zacząć normalnie funkcjonować. I tak sobie pomyślałam, że to jest niesamowite, jak czasami niewiele potrzeba, naprawdę niewiele. Ta godzina czasu, która <laughs> zmieniła, że z jakiegoś silnego bólu, gdzie w zasadzie mogłam leżeć tylko w łóżku, nagle mogłam wstać, pójść, zająć się swoimi rzeczami. I tak, i to jest dla mnie niezwykłe w ogóle w tym wszystkim.
Tak, ja mam dokładnie to samo, że jak zaczyna się dziać, bo wiadomo, że te emocje jak się kumulują w ciele i później jest, że już więcej nie mogę, to jest ta panika pierwszy moment, ale ja sobie wiedząc, jak funkcjonuje mój umysł, moje ego i podświadomość, zawsze myślę sobie, kto tu teraz rozrabia, czy mój sąsiad, czy sąsiadka. Mój umysł nazwałam sąsiadka, moje ego nazwałam sąsiad i sobie myślę, no <laughs> zaraz definiuję, kto tu wpadł, żeby mi namieszać. I słuchaj, jak ja stanę z boku i się przyglądam, co się dzieje w tej całej mojej głowie, to nieraz zaczynam się śmiać z tego, że sobie myślę, no dobra, wpadła sąsiadka, bałagan zrobiła, ale niech ona już idzie. I to mi daje tak dystans do sytuacji i do tego napięcia, które wniosła ta sytuacja, że dosyć szybko, tak samo jak ty, potrafię sobie, nie wiem, czy godzinę, czy nieraz dzień, ale poradzić z sytuacją trudną i to jest cudowne, że w ogóle mamy takie narzędzia, że możemy sobie po prostu sami dla siebie być terapeutą, siebie zdiagnozować i zobaczyć, że gdzie jest mój problem, jak o nim nie myślę, <laughs> że wszystko się dzieje w umyśle. To jest super. Tak, no ja myślę, że będziesz wykorzystywała tu i w pracy zawodowej też narzędzia i sobie, że jednak ta droga jest dająca jakość życia.
Tak, natomiast ty powiedziałaś ważną rzecz, którą bym chciała podkreślić, że to ważne, żeby też zadbać o to wszystko wcześniej, a nie jest, kiedy jest już sytuacja kryzysowa, czyli o tym kopaniu studni, bo ja myślę, że my często tak zaciągamy taki duży kredyt w swoim życiu na temat swojego zdrowia. Mówimy, okej, daję radę, wytrzymam. I jestem świetnym tego przykładem. Ja bardzo zawsze mi się wydawało, że zniosę wszystko, wytrzymam wszystko i w zasadzie jak mi się coś przydarza, to w sumie nie jest tak nic wielkiego. Natomiast myślę sobie, że żeby też mieć w takich trudnych, kryzysowych sytuacjach tą siłę i tą taką czystość umysłu, to naprawdę też warto pracować nad tym profilaktycznie, a nie tylko kiedy jest już sytuacja ekstremalna. Bo myślę sobie, że to naprawdę buduje w nas taką siłę, moc i potem, kiedy przychodzi to trudne, a ono się i tak będzie w życiu zdarzało, zawsze się zdarzają różne trudne momenty, mniej lub bardziej. Życie jest trochę jak taka fala, albo jak ja to mówię matematycznie sinusoida, raz jesteśmy na górce, raz znowu trochę spadamy, więc w momencie, kiedy szczególnie jest dobrze, powinniśmy, kiedy mamy tą energię, ja wiem, że często nie myślimy wtedy o trudnych rzeczach, ale to jest taki moment, kiedy my, ładując te baterie, fajnie jak się też wyposażamy w takie dobre narzędzia i techniki do radzenia sobie, kiedy wtedy jest ten trudniejszy moment. No, to też myślę jest bardzo istotne. To takie moje doświadczenie i moja refleksja.
Tak, ja też tak uważam, dlatego tutaj ciężko swoje chwalić, ale uważam, że właśnie to, co daje terapeuta, to daje mocne ugruntowanie i zrozumienie, co dzieje się w ciele, co ciało potrzebuje, jak je zaopatrzyć w odpowiednie, nie wiem, chociażby talerz, minerały i witaminy, żeby się ono dobrze budowało, jak zatroszczyć się o swoje emocje i o swoje potrzeby, jak je zobaczyć, odkryć tego, kim jesteśmy. Jakby te kluczowe pytania dają nam, że my jesteśmy bliżej siebie, bliżej swojego czucia i chyba w momencie, kiedy nabieramy tą siłę, to później nawet jak przychodzą te burze i tajfuny emocjonalne w naszym życiu, to człowiek łatwiej to przechodzi. Wiadomo, że to będzie, że to nie jest tak, że ajurweda nam pozwoli lekko i przyjemnie przez całe życie. To jest kwestia właśnie, jak dzięki świadomości przejdziemy chyba te etapy trudnych chwil i to jest chyba najwyższa wartość tej ajurwedy, że umiesz wrócić do siebie, przede wszystkim umiesz w prosty sposób i z naturą wrócić do zdrowia i nie jesteś zależna od świata zewnętrznego i systemu, umiesz zaopiekować się swoimi emocjami i jakby potrzebami płynącymi z serca i z umysłu. I ty wiesz, jaki kierunek dla siebie wybrać w życiu, no bo nikt nie zna ciebie lepiej niż ty siebie sam, więc zaczynasz zarządzać świadomie swoim życiem i nabiera to chyba jakości. To jest rzecz, która Przechodząc sama ten proces na sobie, stwierdziłam, że to jest tak doskonałe narzędzie, że jednak zrobię wszystko, żeby podzielić się ze światem i stąd powstały te kursy. <laughs> I mimo tego, że nieraz też jest ciężko, to się nie poddaję, bo wiem, że to jest wyższy plan, który dobrze zrealizować dla innych, dla ludzkości i podzielić się tym, co mnie świat obdarował.
Ja myślę, że generalnie w ogóle taka praca nad swoją świadomością i w ogóle takie wzięcie odpowiedzialności za siebie, tak jak tutaj trochę w tym przykładzie moim też czasami za dziecko swoje, bo wiadomo, że ono też jest osobą, która jeszcze trudno, żeby za siebie brała odpowiedzialność, to też daje takie poczucie mocy i to jest coś, gdzie właśnie my przestajemy być trochę tą taką łódką na fali, którą tak miota, ale gdzie my łapiemy ten ster i my trochę też zmagając się z tym sztormem, <laughs> tak mówiąc trochę metaforycznie, wiemy w jakim celu, w jakim kierunku chcemy płynąć i wiemy, że mamy ten ster, mamy możliwości i to jest też, myślę, coś takiego ważnego w życiu. Dla mnie bardzo.
Tak. Tak, ja powiem Ci, że właśnie miałam takie, u mnie takie metaforycznie było koniec bycia chorągiewką na wietrze. No to dobrze, no dziękuję Ci, kochana, bardzo za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że naszym słuchaczom jakąś inspirację damy do tego, żeby wracali do siebie i korzystali z narzędzi ajurwedy i nie tracili nigdy nadziei w sytuacji trudnych, że jest taka droga, jest taka możliwość i właśnie zawsze ta prawda się obroni i wyjdzie na jaw, a po prostu w ajurwedzie jest to dobre, że ona ma kompendium zebranych narzędzi, gdzie można sobie w szybki sposób podnieść świadomość i używając tych narzędzi sobie pomóc. Dziękuję Ci bardzo za to, że zechciałaś tutaj ze mną tą rozmowę przeprowadzić i wszystkiego co najlepsze.
Tak, tak. Dokładnie. Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki, Edyta.